Widzę tutaj u Ciebie relację, która jest ciężka emocjonalnie, która też pokazuje Ci taki rozdźwięk w Twoim sercu, bo z jednej strony jest pragnienie, a z drugiej strony jest jakiś lęk. I tak samo jest u drugiej strony, natomiast on tutaj bardzo dużo przed Tobą ukrywa. W kontekście uczuć, w kontekście yy, też tego, co mówi, bo nie mówi Ci wszystkiego. On teraz jest na etapie wychodzenia ze swoich blokad, ze swoich ograniczeń. I yy, <laughs> jest to dla niego bardzo trudna sytuacja. Jest tutaj mm, silny pociąg w Twoim kierunku, silne takie połączenie. On Ci tego nie powie, on Ci tego nie przyzna. Mm, bo się boi, bo się boi tutaj powrotu do przeszłości. Coś kiedyś go bardzo mocno zraniło. Przez to on jest tutaj bardzo taki powściągliwy w uczuciach. Przynajmniej stara się być, przy tobie trochę nie potrafi. Co z tego dalej będzie? No karty pokazują, że od Was zależy, jak wykorzystacie to, co jest między Wami. Od Was zależy, jak wykorzystacie ten potencjał. Tutaj nic nie jest przesądzone. Wręcz przeciwnie, tutaj jest dwójka mieczy, czyli będziecie się szukać i albo się w tym wszystkim znajdziecie, albo się jeszcze bardziej w tym wszystkim zgubicie. Ale będzie jakaś szansa. Będzie jakaś szansa. Natomiast przede wszystkim, jeśli chodzi o ciebie, to wyjdź z dziecięcej energii. Wyjdź z tego zranienia w sobie, w środku, bo tutaj bardzo mocno projektujesz to na tą relację. Ciągle czekasz. Jesteś w energii oczekującej. Cały czas chcesz tutaj ratunku. On nie jest po to, żeby cię ratować. Tutaj coś się odwiesi. Będzie tutaj